Przed końcem roku wiedział już, że nie chce zostawać księdzem w Chicago. Cytuję. Przyznaję, że nie miałem ochoty być kapłanem w miejscu, w którym zawsze będę outsiderem i nigdy nie będę doceniony, po prostu dlatego, że nie jestem homoseksualny. Koniec cytatu. Proszę Państwa, to jedno z wielu świadectw byłych kleryków opowiadających o swoich doświadczeniach w amerykańskich seminariach, jakie zawarł amerykański dziennikarz katolicki w swojej wstrząsającej książce, która ukazała się też po polsku nakładem wydawnictwa A A. I o tej właśnie książce chciałbym Państwu dzisiaj trochę opowiedzieć. Szczęść Boże, mówi JanFranczak, witam Państwa bardzo serdecznie w programie BookTube na kanale P C H dwadzieścia cztery T V, do którego wspierania również Państwa zachęcam, gdyż nie utrzymuje się on z reklam, ale dzięki Państwa ofiarności. Ten krótki fragment, jaki przytoczyłem na początku, powinien być już, myślę, wystarczająco wstrząsający dla zwykłego katolika, bo przecież seminarium przeciętnemu katolikowi, przeciętnemu wierzącemu będzie się kojarzyć z kształceniem przyszłych kapłanów, tych, którzy będą nawracać, nauczać i nieść sakramenty oraz Chrystusa zarówno wierzącym, jak i niewierzącym. Tymczasem słyszymy tutaj świadectwo kogoś, kto stwierdza, że w tym środowisku będzie outsiderem, bo nie jest homoseksualistą. Dodajmy do tego jeszcze może fragment wyznań, jednych z wielu, wyznań pewnej pani profesor filozofii, która, jak czytamy, cytuję, nalega na zachowanie anonimowości, ponieważ boi się, że mogłaby zostać skrzywdzona fizycznie, jeśli by jej nazwisko lub nazwa seminarium zostały wymienione. <laughs> Tak, tak, proszę Państwa, dobrze Państwo słyszeli. Skrzywdzona fizycznie. Otóż pani ta mówi o kilku studentach pewnego zgromadzenia zakonnego, którzy zwierzyli się jej, że, cytuję, inni seminarzyści oraz członkowie kadry niejednokrotnie grozili im, że jeśli nie poddadzą się homoseksualizmowi, zostaną ciężko pobici, a ich kariery w zakonie będą wystawione na szwank. Koniec cytatu.
Toż to jak opis istnej mafii, przywołujący na myśl te różne amerykańskie filmy o świadku przestępczym, których sztandarowym przykładem są takie obrazy, jak znana pewnie większości widzów trylogia Ojciec Chrzestny, Człowiek z blizną czy Chłopcy z Ferajny. Tyle tylko, że w tych produkcjach amerykańskiego przemysłu rozrywkowego nie o homoseksualizm chodziło i nie o seminaria. A jednak jest to opis doświadczeń kleryków w amerykańskich seminariach, przynajmniej w części z nich. A przecież autor tej książki tak pisze, i tutaj pozwolę sobie przytoczyć jeszcze jeden obszerniejszy fragment. Cytuję: seminarium, z którym mamy do czynienia dzisiaj, czy raczej z jakim powinniśmy mieć do czynienia, zawdzięcza swoje powstanie Soborowi Trydenckiemu tysiąc pięćset czterdzieści trzy do tysiąc pięćset sześćdziesiąt trzy. Ten ważny sobór zdefiniował seminarium jako płodną wylęgarnię kapłanów. Samo pochodzące z łaciny słowo seminarium oznacza miejsce, w którym sadzonki przygotowywane są do przyszłego zasadzenia w ziemi. W terminologii Kościoła seminarium oznacza miejsce, w którym młody człowiek jest przygotowywany do przeżycia swojego powołania kapłańskiego na służbie Kościoła w wierności i świętości. Ksiądz Benedykt Groeschel, założyciel Franciszkanów Odnowy na południowym Bronxie, określa seminarzystę jako kogoś, kto kształci się na księdza, formuje się i jest formowany po to, by pewnego dnia zostać na wyświęconym na służbę Bogu, Jego Kościołowi i Jego ludowi jako kapłan Jezusa Chrystusa. Koniec cytatu. A tymczasem mamy tutaj do czynienia z zaprzeczeniem tego ideału seminarium, a z zasadzonych tutaj sadzonek, by odwołać się do przywołanego wyżej obrazu i źródła słowa seminarium, raczej wyrosną, no cóż, trujące i szkodliwe chwasty, duszące, tłumiące i zabijające wszelkie inne pożyteczne rośliny. Taki oto obraz wyłania się z książki Żegnajcie dobrzy ludzie, która w tłumaczeniu Jacka Pawła Laskowskiego ukazała się nakładem wydawnictwa A A i której autorem jest Michael S. Rose.
Dodajmy, że publikacja ta, wydana u nas w roku dwa tysiące dwudziestym, ukazała się pierwotnie w języku angielskim jeszcze w roku dwa tysiące drugim, a więc niemal dwadzieścia lat temu, a jak się wydaje, niestety nic nie straciła na aktualności. Chociaż zastrzegam się, że nie mówię tutaj o tych poszczególnych, poszczególnych seminariach opisanych w tej książce czy zakonach, bo być może w niektórych z nich ta sytuacja uległa zmianie. Chodzi o problem w szerszej skali, a który z polskiej perspektywy opisuje w swoich publikacjach ksiądz profesor Dariusz Oko. Można je znaleźć we wspomnianej już przeze mnie w jednym z programów książce księdza profesora pod tytułem Lawendowa Mafia. Przyznają Państwo, że wziąwszy pod uwagę przytoczone fragmenty, słowo mafia w tytule jest bardzo stosowne, jak najbardziej adekwatne do opisu tej całej sytuacji i która to książka również ukazała się nakładem wydawnictwa A A. Jak widać po działalności księdza profesora Oko, a także takich współczesnych apologetów katolickich jak MichaelRose i jego prezentowane już tutaj książki Kościół Walczący oraz Ruch Oporu, problem nie przestaje trapić Kościoła katolickiego, bo właśnie infiltrację Kościoła przez lawendową mafię opisywał wówczas, to znaczy w roku dwa tysiące drugim, Michael S. Rose. Jak pisze sam autor tej publikacji, oparł on swoją książkę na rozmowach z, cytuję, wieloma seminarzystami, byłymi seminarzystami, wyświęconymi niedawno księżmi, z kadrą seminaryjną oraz z kierownikami ośrodków powołaniowych. stu dwudziestu pięciu alumnów, z którymi rozmawiałem, reprezentowało blisko pięćdziesiąt diecezji i dwadzieścia dwa duże seminaria, niektóre dziś już zamknięte. Koniec cytatu. Tytuł książki Żegnajcie dobrzy ludzie jest charakterystyczny. Można go w gruncie rzeczy przetłumaczyć również jako Żegnajcie dobrzy mężczyźni, bowiem w oryginale angielskie słowo men może znaczyć zarówno ludzie, jak i mężczyźni. A wziąwszy pod uwagę temat tej publikacji, która skupia się na źródle kryzysu w Kościele, jakim jest kształcenie księży w seminariach i utrącanie wartościowych kandydatów na duchownych już na wstępie, w czasie rekrutacji, taka interpretacja tego tytułu wydaje się jak najbardziej zasadna.
Zaś niemęscy kapłani to jeden z czterech czynników, jaki Rose wymienia w swojej książce, które jego zdaniem odstręczają ortodoksyjnych kandydatów od kapłaństwa. Notabene w mojej wyobraźni ksiądz katolicki to przede wszystkim twardy mężczyzna, który potrafi być zarówno dobrym i wymagającym ojcem dla swoich duchownych dzieci, ale także ich obrońcą, walczącym o nie jak lew. Nic dziwnego, że w jednym z wywiadów kardynał Raymond Burke powiedział, że w dzieciństwie, kiedy był chłopcem, wszyscy chłopcy chcieli być księżmi. Coś nadzwyczajnego wydaje się dzisiaj. Tymczasem pewien, pewien były policjant i wojskowy, który wstąpił do seminarium, tak opisuje w tej książce zastanych tam mężczyzn. Cytuję. Nigdy nie działają jak mężczyźni, działają jak dzieci, jak małe dziewczynki. Nie zajmują się sprawami tak, jak robią to mężczyźni. I ten sam rozmówca autora tej książki wcześniej stwierdził, cytuję: Byłem zszokowany, stwierdzając, że dwa wielkie tematy będące przedmiotem debaty nie tylko na zajęciach, ale w ogóle w każdym kącie seminarium, to homoseksualizm i masturbacja. Każdy zawsze i wszędzie o tych sprawach mówił. Koniec cytatu. Czy po takich słowach można jeszcze się dziwić katastrofalną sytuacją Kościoła katolickiego w Stanach Zjednoczonych, na którą nieustannie zwraca uwagę wspomniany już MichaelRose, podkreślając także w dostępnym w BookTube wywiadzie, że jest ona dzisiaj jeszcze gorsza? Czy może dziwić, że tamtejsza hierarchia nie potrafi podjąć zdecydowanych kroków i stanowiska w sprawie świętokradczej komunii katolickiego z nazwy prezydenta Joe Bidena oraz innych, również katolickich z nazwy polityków? Oprócz niemęskich kandydatów Rose wymienia jeszcze trzy pozostałe czynniki, które odstręczają prawdziwych i ortodoksyjnych mężczyzn od kapłaństwa, a mianowicie po pierwsze sfeminizowanie liturgii, po drugie nędzny poziom katechezy oraz po trzecie liczne skandale seksualne.
Dodajmy ponownie, że są to również problemy, które opisuje po kilkunastu latach od ukazania się w oryginale tej książki w swoich publikacjach i programach MichaelRose. Po ukazaniu się dekretu papieża Franciszka Traditionis Custodes, który ogranicza sprawowanie liturgii w tradycyjnym rycie łacińskim, wielu krytyków zwróciło uwagę na ich zdaniem niesprawiedliwość tej decyzji papieża, a także fakt, że to właśnie wśród duszpasterstw tradycji katolickiej rozkwita Kościół. Miałem okazję omawiać dla portalu p c h dwadzieścia cztery kropka p l między innymi tekst Sama Guzmana, znanego amerykańskiego blogera i autora znakomitej książki Catholic Gentleman, który podkreślał, że w U S A to właśnie tradycjonalistyczne parafie i zakony sprawujące tradycyjną liturgię pękają w szwach, podczas gdy te bardziej liberalne, dopuszczające się często nadużyć liturgicznych, zamierają. Coś podobnego w gruncie rzeczy opisywał w, jeszcze w dwa tysiące drugim roku w swojej książce MichaelRose. Otóż zakwestionował on pogląd, że to brak powołań jest przyczyną kryzysu w Kościele. Opierając się na danych statystycznych, zauważył on mianowicie, że to diecezje i seminaria, które zachowują depozyt wiary, które trwają wiernie przy ortodoksji i dyscyplinie katolickiej, nie mają problemu z naborem kandydatów do stanu kapłańskiego. Ów problem natomiast występował w diecezjach i seminariach liberalnych, które okazywały się też nękane plagą homoseksualizmu. Co więcej, w tych diecezjach i seminariach próbowano stosować iście korporacyjne techniki werbowania nowych kandydatów do kapłaństwa, stosując na przykład billboardy, jak i propagowano jako rozwiązanie problemu ich braku, braku tych kandydatów, wyświęcanie na księży żonatych mężczyzn, jak i kapłaństwo kobiet, a jakżeby inaczej.
A więc ci sami, którzy stworzyli problem, szukali nieortodoksyjnych rozwiązań sprzecznych z nauką i dyscypliną Kościoła katolickiego, utrącając jednocześnie kandydatów ortodoksyjnych i niehomoseksualnych oraz wiernych doktrynie, którym zarzucano, uwaga, rygoryzm. I czyż ten zarzut rygoryzmu z czymś lub kimś się Państwu przypadkiem nie kojarzy? Z Panem Bogiem.